W dobrym tonie na 100%.
Czy deszcz, czy słońce, to na chodnikach i w parkowych, także leśnych alejkach można o każdej porze dnia i nocy zobaczyć biegaczy. To moda na zdrowy tryb życia, na zdrowie i na poprawienie kondycji, którą zaraża się coraz więcej osób. Przybywa także imprez i innych inicjatyw dla tego środowiska. W studiu dziś Tomasz Tkaczyk, grafik, biegacz, sportowiec, zaangażowany w nową stosunkowo grupę kieleckibiegacz.pl. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Grupy formalizują się biegaczy. Dlaczego?
No, jeżeli ma się sformalizowaną grupę, jeżeli ma się jakieś stowarzyszenie, to lepiej to wygląda niż amatorska grupa biegowa, tak póki co my się podpisujemy.
No właśnie, nie jesteście stowarzyszeniem.
Nie, nie, nie.
Jesteście luźną, no może nie do końca nieformalną, bo jednak ta nazwa się wzięła, strona internetowa jest, profil na Facebooku, ale jednak robicie to nadal dla przyjemności, nie z obowiązku, że trzeba wypełnić jakieś zobowiązanie, bo jest się stowarzyszenie.
Tak. Tak, jasne. Stowarzyszenie, jeżeli nawet, to tylko dlatego, że ono może być gdzieś wymagane. Ten format amatorskiej grupy bardziej mi pasuje, bo jeżeli chodzi o samo działanie, to można je profesjonalizować, tak? Strony mogłoby nie być, a jest. Na Facebooku ta komunikacja mogłaby gorzej wyglądać, a wygląda sensownie. Przy projektach też jakoś jeszcze działamy, więc dopóki to stowarzyszenie jest konieczne, to myślę, że nie będziemy go zakładać. Ja w ogóle jestem akurat w tym względzie przeciwny, bo na stowarzyszenie też trzeba mieć jednak trochę czasu. Cały szereg rzeczy, które trzeba realizować przy okazji.
Przyjemniej się biega, no właśnie, przyjemniej dla przyjemności, dla tego czystego fanu.
Lepiej po prostu działać, prawda? I sobie, jeżeli mamy możliwość, są jakieś opcje biegowe, tak jeszcze oprócz treningu, żeby zrobić jakieś wydarzenie, no to po prostu to robimy. Póki co się udało jednak ten format amatorski zachować i realizować te wydarzenia.
No właśnie, skoro o wydarzeniach mowa, tak brzydko się wyrażę, maczaliście palce w kilku. Byliście współorganizatorami, pomocną duszą też bardzo często. To najczęściej były imprezy biegowe związane z jakąś ważną datą w historii naszego kraju.
Tak. Mhm. Tak, bieg Niepodległości, siódmy bieg Niepodległości, którego głównym organizatorem jest wojewoda świętokrzyski, i bieg pamięci żołnierzy wyklętych 1 marca tego roku, już z Urzędem Miasta. Rzeczywiście to jest prawda, że robimy imprezy przy okazji jakichś świąt, tam jest ten taki sznyt patriotyczny obecny, a to się wiąże z tym, że przy okazji takich świąt te imprezy mogą być organizowane we współpracy z urzędami, czy w tym przypadku z wojewodą, z Urzędem Miasta.
Wtedy są jakieś pieniądze, wtedy to łatwiej zrobić. My wtedy jako ci współorganizatorzy pomagamy, mówimy, jak coś zrobić, jak to powinno wyglądać, jak taka impreza powinna wyglądać. Pomagamy też, realnie uczestniczymy w tym procesie decyzyjnym tam.
Ciało doradcze bardziej.
Ja byłem zastępcą koordynatora i koordynatorem obu tych biegów, prawda? Czyli jakby starałem się maksimum pracy włożyć w przygotowanie tych wydarzeń. Natomiast no jakby sama ta data wynika z tego, że wtedy już jakieś pieniądze, już jakieś pomysły na imprezę są gdzieś i my staramy się po prostu takie szanse wykorzystać. Zrobienie biegu tak po prostu zupełnie bez jakiejś otoczki, prawda, czy daty, no to jest po prostu bardzo trudne i nas na to nie stać czasowo, prawda, organizacyjnie jesteśmy za mali na takie wyzwanie po prostu.
No tutaj dzięki temu dofinansowaniu, dzięki temu, że odbywały się te imprezy biegowe przy okazji jakichś innych wydarzeń, pozwoliło chociażby sfinansować medale, coś co dla niektórych jest rzeczą oczywistą.
Mhm.
Skoro jest bieg, to musi być też medal, musi być jakaś pamiątka.
Tak. Tak. No rzeczywiście, tak jak rozmawialiśmy poza anteną, nasz udział z pewnością zagwarantował to, że to były profesjonalne imprezy. Nie bójmy się użyć tego słowa w porównaniu do takich happeningowych, bo one miały format happeningowy bez naszego udziału, czyli niewielki dystans, może pomiar czasu, a pewnie nie, zależy od które z tych dwóch wydarzeń, o którym mówimy. Medal jakiś tam, prawda, no to byłoby wydarzenie raczej rodzinne, po prostu taki mały format, a my staraliśmy się z tego, i co nam się zresztą udało, zrobić imprezę profesjonalną, imprezę w takim kształcie jak te zawody, na które jeździmy poza Kielce, których no u nas do tej pory tak no nie było za wiele.
No znalazła się grupa osób, która przekłada te doświadczenia spoza Kielc, z innych miast, gdzie te imprezy odbywają się cyklicznie, no i są już utartą marką, na ten nasz rodzimy grunt. To były dwie imprezy, o których wspomnieliśmy, ale jeszcze kilka przynajmniej jest w fazie pomysłów lub w fazie realizacji i o tym porozmawiamy za chwilę.
W dobrym tonie na 100%.
Wracamy do rozmowy o bieganiu. Przypomnę, w studiu moim i Państwa gościem jest Tomasz Tkaczyk, biegacz zaangażowany w działanie grupy Kielecki Biegacz.pl, grupy na razie nieformalnej, ale mającej na tym biegowym poletku pewne osiągnięcia. Wspominaliśmy o współpracy przy organizacji takich imprez jak Bieg Niepodległości czy Bieg Pamięci Żołnierzy Wyklętych. To nie koniec, bo w tym roku jeszcze pomysłów mnóstwo. Jeżeli już mówimy o takich w fazie realizacji, To bieg trzeciomajowy.
Tak. 3 maja, bieg Konstytucji 3 maja, na który serdecznie zapraszamy. To już będzie taki właśnie format, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, format happeningowy. Tak osobiście nazywam tego rodzaju biegi, czyli raczej symboliczny dystans, który ma po prostu ta nasza obecność, ten nasz bieg ma udowodnić, że pamiętamy, tak, że obchodzimy w ten sposób nabiegowo to święto, tą rocznicę uchwalenia Konstytucji. Dystans 1791 metrów, centrum Kielc. Będzie oczywiście zabezpieczona trasa, będą wolontariusze, będą symboliczne przypinki, nie będzie medali, nie będzie numerów startowych, bo to też nie są zawody. Na razie pod patronatem pani wojewody. Mamy nadzieję, że i miasto też się włączy, że może marszałek, starostwo również nas wesprze, bo to oczywiście czasem jest problem, żeby wszystkie urzędy tutaj zadziałały razem, ale może teraz się uda, prawda? Tak symbolicznie przy okazji Konstytucji.
Można pokazać, że można, jak się tylko chce.
Jasne.
Format happeningowy, ale i tak wymaga dużych działań, dużego nakładu pracy, wolontariusze, obstawa. To jednak wymaga rozlokowania i pewnej logistyki.
Tak. Tak, rzeczywiście tak. No to chodzi też o bezpieczeństwo, o to, żeby, broń Boże, nic się złego nie stało uczestnikom czy innym tam uczestnikom ruchu w trakcie tego wydarzenia. Póki co mamy raczej działania informacyjne, można się rejestrować, wszystkie informacje są na kieleckibiegacz.pl. Tam jest link do rejestracji, jest opisane całe wydarzenie, taki symboliczny plakacik można udostępniać w internecie, na Facebooku, jeżeli ktoś chce pomóc, zapraszać znajomych. No i widzimy się 3 maja o 10:00.
To nie jedyna impreza, jaka gdzieś tam w fazie planów, pomysłów jest. Być może już na papierze, być może jeszcze w głowie.
No tak, to bardzo chętnie byśmy zrobili więcej tych biegów. Mamy rzeczywiście jakieś plany, o których ciężko więcej coś powiedzieć, dopóki nie będziemy mieć przynajmniej listów intencyjnych z partnerami, których koniecznie potrzebujemy do realizacji tych biegów. Kiedy będziemy mieć te listy, na pewno będziemy już ogłaszać całe te wydarzenia. No, są to oczywiście duże, duże pomysły, duże projekty, takie, które zmienią oblicze ziemi kieleckiej pod kątem biegowym.
Jak maraton na przykład?
Maraton to jest rzecz, którą
Bo to ciekawa i osobna historia.
tak, zrobiliśmy ostatnio taki żart, popełniliśmy na Facebooku Prima Aprilisowy i chyba sporo osób wierzyło, bo oczywiście jest strona internetowa maratonkielecki.pl, jest strona na Facebooku, która ma już tam trochę fanów i pojawiła się grafika z medalem, propozycją medalu i To jest oczywiście raczej takie nasze chciejstwo, powiedzmy w ten sposób. Wszyscy byśmy chcieli, bardzo byśmy chcieli, nie tylko my, tych grup jest zresztą parę w Kielcach i biegaczy też jest szerokie grono. I wszyscy by chcieli tego maratonu. Natomiast to jest ogromne wyzwanie logistyczne, organizacyjne i finansowe też. I dlatego mamy tą taką akcję poparcia społecznego. I właśnie to jest ta strona internetowa, to jest ta strona na Facebooku. Ogłosiliśmy ten maraton po to, żeby to trochę poszerzyć jakby informacyjnie tą kampanię, którą prowadzimy w tym zakresie, żeby ludzie wiedzieli, że chętnie byśmy zrobili, ale potrzebujemy ich poparcia po prostu.
To taki wyraźny sygnał. Chcemy w Kielcach maratonu. Na razie będzie takie przetarcie szlaku półmaratonu.
Tak. Tak. 10 maja Świętokrzyskie Stowarzyszenie Biegaczy się Biega organizuje półmaraton. To będzie pierwsze wydarzenie w naszym mieście tej skali. I ono też jest świetnym momentem, żebym ja też i inne osoby, które angażują się jakby w organizowanie imprez biegowych, żeby się przyjrzały, jak takie wydarzenie się organizuje. Bo to jednak wymaga zatrzymania z pewnej części miasta, trzeba pozyskać sponsorów na to wszystko, trzeba to wszystko zaplanować, przeprowadzić, trzeba ogarnąć cały ten pomysł logistycznie. I to jest ogromne wyzwanie, tak czy w przypadku już od biegów na 10 kilometrów to już staje się wyzwanie, gdzie minimum 100 osób musi być w różny sposób zaangażowane tak naprawdę, żeby to doprowadzić do skutku i żeby nikomu się nic nie stało, tak? A żeby wszyscy byli zadowoleni.
Jest wyzwanie logistycznie i nie tylko, bo także finansowo. A jak uda się ten półmaraton w Kielcach, no na pewno jest wiele osób, które na razie mają status obserwatora, obserwują, czy się uda. Jeżeli się uda, to być może łatwiej będzie zorganizować w Kielcach także ten długodystansowy bieg, czyli maraton. Tego oczywiście
Ja jestem pewien, że się uda i półmaraton, i maraton w niedalekiej przyszłości. To jest tylko kwestia, w tym roku na pewno nie, w przyszłym roku to już jest ten pierwszy rok, kiedy on się może na pewno pojawić, może się uda, a czy w przyszłym roku się to uda zrobić, no to będziemy wiedzieli jeszcze w tym.
Tego pozostaje mi oczywiście życzyć każdej grupie biegaczy. Na dziś przypomnę kieleckibiegacz.pl i reprezentant tej nieformalnej grupy Tomasz Tkaczyk był moim i Państwa gościem. Dziękuję za wizytę w studiu.
<laughs> Dziękuję również.